Hej, dzisiaj nagrałam odcinek z MovieStarPlanet. Tak, wiem, że to 3 głosy, ale zdecydowanie MovieStarPlanet, bo skoro były 3 lub 4 już głosy, to no, zdecydowałam się, że dla was nagram, więc nagrywałam drugą część dla was MovieStarPlanet. A Momio jeszcze dzisiaj może wejdzie. I przepraszam za reklamy, które będą się tu pojawiać, ale mój brat pobrał jakieś chińskie te i teraz te reklamy nie mogą zniknąć. No, więc przepraszam was. Ogólnie. No. I muszę tak ciągle w nie klikać, aby one znikły, po prostu się nie pojawiały. Ogólnie wczoraj jeszcze byłam zablokowana, ale już dzisiaj mnie odblokowano. Wczoraj ogólnie mnie odblokowano o 21. O 20, znaczy 16 chyba. O 20:16 ogólnie. No jeszcze wyszłam i dzisiaj rano też wyszłam. No i ogólnie teraz mogę nagrać ile chcę, więc mogę na razie do 15 minut, bo inaczej mi się chyba nie wrzuci. No, no. Ładuj się. Trzeba napisać status. Zobaczymy? Tak, mogę. Dobra. Ogólnie was przepraszam za te wszystkie reklamy. A przecież teraz nagrywam. Nagrywam. O, i ogólnie znikły mi te 45 zaproszenia i to jest ogólnie fajne. Przecież teraz nagrywam. Kto powie YouTube? Kto powie he ot. Okej. No, nie zobaczyłeś, live'a jest na kanale. Dobra. A ja się podpisuję. No, odpisuję na wiadomości na razie. Hejka, idzie się uczyć, idzie się uczyć. No. Co? No nie trzeba. To usuń te przekleństwa, to usuń te przekleństwa. Okej. Okay. Jeju, ciągle te reklamy. No nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Okej, napiszę jeszcze raz. Tu. Aha. Okej. Sorry, jeżeli słyszycie jakieś szumy. O, to jest moja koleżanka, napisze, że nagrywam.
Hej, hej Monika. Hej Monika. Nagrywam teraz kanał Emma, Musia. Musia, Mys, no, chciałam powiedzieć. Okej, odbierzemy sobie tu, czy może porobimy jakieś zadania? O, 1000 kasy. Aha. Fajnie. Ogólnie czekam do nowego konkursu, nie? I kiedy mogłabym sobie kupić VIPka? Czekajcie. No, jak będzie to 2500, kupię sobie VIPka. No. Ogólnie dopiero przyszłam ze szkoły. Więc no. Przebiorę się teraz. O, to też jest moja koleżanka. Hej Zuzia. To jest Zuzia. Tak. Hej Zuzia. Nagrywam. Teraz. Teraz. Ok. No. Aha. Dobra. O. Hej, ej, pozdrawiam Zuzik, Zuzia, Zuzik 73. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Okej. Dobra, myślałam, że kreatura mi nie będzie pisać. A jednak pisze. No wiem, co ubiorę szczególnie. To by twój najlepszy przyjaciel? Okej. Nie wiem, czemu Zuzia zabrowała ze mną bycie przyjacielem. Ale dobra, mi to nie przeszkadza. No. A kto jest? Dobra. To i różowe włoski miałam? Miałam. Okej. No. Kupisz coś z listy, napiszę. Kupisz coś z listy? Okej. No już 5 minut. Kurde. No, zobaczymy, czy dostaliśmy coś z listy, czy już została wykupiona. Nie, jeszcze nie. No. <clears throat> Pozdrawiam. Czekaj, pozdrowię. Pozdrawiam Kinia 1040, Julia 2A2A, Ewa 748, 2015 Lenka, Vanessa Movistarska, Kemroczna, Temroczna, Starley Lusia, Stu 123010, Rock i Rock Bunny. Bunny Bunny. I chciałam wam powiedzieć, że jak ktoś ma ten, czekajcie.
I sing, I sing, I sing, to piszę w komentarzu i podaję swoją nazwę. Piosenkę online śpiewaj. Na pewno kiedyś wam zaśpiewam jedną piosenkę, ale fałszuję, no. Więc przepraszam. Przepraszam was za moje wszystkie ogólnie fałsze. Próbuję zaśpiewać. Próbuję, no, ale fałszować. Więc bardzo was przepraszam za moje fałszowanie. Czekajcie. Zobaczcie to. A, czekajcie. Przez twe oczy zielone oszalałem. Takie tam. <laughs> Taka drobniana tak? Nie wiem. Bo piszcie jeszcze w komentarzu, czy chcecie takie coś, by śpiewać. No i jeszcze raz was przepraszam za moje fałsze. Dobra, zaczynamy. Czekajcie. Przez te oczy, oczy zielone oszalałem. I 8 za moje fałszowanie. Ale mam nadzieję, że tak nie fałszuję. Dobra, zaczynamy. O mój Boże. Całe życie zawieszani na sznurkach cienutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich. Tak tańczymy, śpiewamy, jak nam grają inni. I choć dzieci dobrze znamy, nie jesteśmy już dziecinni. Ludzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie mamy. Ja postanowiłam, że nie będę tego śpiewać, ponieważ ogólnie mi się to zna i nie tego zaśpiewać. No dobra, no to nie wiem, czy to odcinka. O. Poczekajcie, potrzebuję jeszcze parę osób i to już kończymy, więc podałem Magia. Magia 7 Kingi. Czekajcie.
Aniela happy. Happy, Aniela happy, happy. Ona happy jest. Czekajcie, jest. O, seksy. Jest super, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Więc ogólnie pozdrawiam was wszystkich i przepraszam jeszcze raz za taki długi odcinek. Więc wrzucę go jak najszybciej. To pa!